A wy rozmawiacie w ogóle o takich sprawach ostatecznych?
Tak, bardzo dużo. Moją przywarą, a może też zaletą, zależy jak kto na to patrzy, jest to, że ja jakby nie uciekam od takich tematów. Jest jakoś od zawsze lubię wykładać kawę na ławę, co przysparzało mi wielu problemów i może stąd właśnie taki, a nie inny ten dyskurs na social mediach. Natomiast ja bardzo często, właściwie codziennie pytam Janka, czy on czuje, że ten koniec się zbliża. Rozmawiamy właśnie o tym, co będzie po. Chociaż Janek ma od początku trochę takie bardzo mądre zresztą przeświadczenie, że nigdy nie wiemy, co jest komu pisane i wiele osób, które jemu współczuły i żałowały go w tej chorobie, ich już nie ma, a on nadal jest. Także życie jest bardzo pokrętne. Dziękujemy za każdy dzień, kiedy się budzimy i ja widzę, że on tam zbiera się powolutku i szykuje do pracy.
Ale...
Ale jakby z tyłu głowy mam to takie poczucie, że może go nie być niedługo.
To był podcast Wprost Przeciwnie. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj sprawdzone informacje, rzetelne analizy i wywiady na wprost.pl, a także śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost. Nagranie i produkcja Studio Plac.